Witam, dzisiaj jesteśmy na G cztery Skins. Miałem testować tutaj te skrzyneczki na dole Tight Teamu, mm, ale na razie jeszcze je zostawimy na później. E, Dzisiaj się jeszcze skupimy na tej e, Pyramid Curse e, z, tego, z tych limitowanej serii skrzynek Prince of Desert, sto dwanaście złotych. Skrzyneczka bardzo fajna, w poprzednim odcinku nam dropnęła tą właśnie koskę, więc jak za skrzynia za stówkę, no to naprawdę spoko dropik. Na streamie udało się z niej dropnąć Immediate Dangera, no i w poprzednim w sumie odcinku też ten Immediate Danger wpadł, tylko nie dla mnie, tylko dla bota na bitwie, czyli dropi. Potrafi ta skrzynka dać, więc ją sobie dzisiaj otworzymy. A przypominam, strona jak i film, w sumie wszystkie filmy na kanale, tylko i wyłącznie dla osób pełnoletnich skierowane. Oczywiście jak taką osobą jesteś, to możesz kliknąć pierwszy link w opisie, cię przekieruje na stronę, albo jak wejdziesz na stronkę, to masz zawsze zakładkę kod promocyjny, możesz sobie tutaj wpisać kod Svert, pięć procent więcej przy doładowaniu, darmowa skrzynia Milspec, również na start na ciebie czeka, jak ciebie na stronie nie było. Pyramid Curse. Także dzisiaj zobaczymy, co ona tutaj jeszcze naszponci. No, ona niedawno weszła, no ona nawet otworzeń nie ma dużo nabitych, a już dwa razy ten Immediate Danger wpadł i jeszcze ten Huntsman Blue Steel, także pokładam w niej wielkie nadzieje, że jednak tutaj profitowo uda się z całego odcinka wyjść. Ym, ale na razie lipa. Może się to zmieni pod koniec. Może coś wpadnie. Okej, jest Orbit, jest Decimator i jest Kosa i jest bardzo dobrze. dziewięćset pięćdziesiąt czterysta czterdzieści osiem, ładne skinki i koska. Także mi to pasuje. Tylko częściej, częściej takie rzeczy poprosimy, mniej takich nieprofitowych. Oj, Blue Steel kolejny? No nie, niestety nie. Death by Kitty. Tylko skipniemy. Man of War, Orbicik. To nam profitu nie daje. Cyrex to też nie to. Po pięć pootwierajmy. Jest Blue Steel i jest poligony są też również. Ej, dobra. To jest... U, jeszcze Temakał jest za tysiaka ponad. Factory New StatTrak. Co to za drop? Trzy skiny za ponad tysiaka, gdzie każda pojedyncza skrzynka kosztuje sto złotych. Rozumiesz to? trzy sześćset z pięciuset. To jest właśnie Pyramid Curse. I to chyba będzie jedna z moich ulubionych skrzynek. Mam nadzieję, że jak najdłużej tutaj na stronie ona będzie trzymana, bo mi się już podoba. To dopiero początek. No jeszcze może jakaś meduska, co? O, patrz, klasik. Ile klasyczek? osiemset pięćdziesiąt. Zajebiście. Ona się zaczyna rozkręcać. Normalnie, tak o. Od buta.
Oj, ko- już myślałem, że kolejna kosa. Ale ten Temakau to mnie zdziwił. Bez kitu, on tu jest. Fajnie. O, Wasteland Rebels StatTraku to będzie też kosztowne, nie? Dobra, ta skrzynka jest popierdolona jakaś przecież. Masterpiece. No majstersztyk, nie? Skrzynia majstersztyk. Yy, dobra, no i to możemy dwie jeszcze sobie tak otworzyć. Może coś na farta jeszcze skapnie, no już nie skapnie. No ale my profit tu mamy kurwa śliczny. I teraz można pójść na bitewkę, zrobić dodaj skrzynkę, wjebać pyramid kursów po same kule, trzech graczy. No i underdog, chociaż dropiło, to mogłem w sumie wziąć normalny, ale spróbujemy tak. Bitwa za tysiąc sześćset osiemdziesiąt złotych, piętnaście skrzyneczek. No i jazda. I liczę, że ten znowu ten Immediate Danger za ta emeczka za trzy koła wpadnie dla bota. Tylko że tym razem obyśmy mieli najmniej. Start dobry. Bot Jerry prowadzi. Bot chat też się od nas odgania. I tak do końca trzymajmy po trupacha do celu. Czwarta sk- O nie, kur... no co ty mi dajesz? Kurwo jebana. I też ile w tym odcinku poleciało tutaj skinów za ponad tysiaka albo okolicach tysiaka? No w cholerę. Jedna z najbardziej O P skrzynek teraz chyba. W sensie może to jest też dlatego, że w sumie jeżeli, że ona ma taki rozrzut, że często dropią te rzeczy powyżej tysiaka czy okolicy tysiaka, no ale właśnie jak nie wpadnie nic ciekawego, no to no taki flame test raczej nikogo nie zadowoli z origami. I to już tak bardzo. Może właśnie dlatego tak często to wpada też te droższe. No ale no przegrywam, no przegrywam, dostaję bęcki. No nie wiem, co by się oni teraz podropili, oni się w sumie nadgonili troszeczkę. No jest nadzieja, jakby teraz im po dwie, po trzy stówy powpadało. Ma... Mam to? Nie mam tego. Ten mnie już przegonił, ale czadowi brakło. No ale bitewka i tak mocna. Też znowu coś wpadło, case hardencik. Jeszcze do niej tutaj zerknę. Zrobię sobie tak. Tutaj fast modzik, proszę bardzo.
Uj, Blue Steel, prawie. Jeszcze tak z parę. Pyk. Death by Kitty. Pyk. Hydra. Pyk. O ty. Uparłaś się, już nie chcesz. No dobra, to jak nie chcesz, to nie będę cię męczył. E, Tyle ode mnie na dzisiaj. Myślę, że skrzyneczka... Fu, myślę, że odcinek spoko, ale skrzyneczka również <laughs> wyszła z gitara. E, Także na pewno jeszcze do niej będziemy wracać na odcinkach, na pewno ją na bitwy dodawać, bo potrafi namącić jak za tą stówkę. E, Także tyle ode mnie. Przypominam o kodzie promocyjnym Svert, to oczywiście pięć procent więcej przy doładowaniu, darmowa skrzynia Milspec na start. I tyle, trzymajta się, miłego dla was, elo, cześć, czapa.